Hejka, dzisiaj opowiem Wam o książkach z kategorii smut, smat, tak zwał, tak zwał, wszyscy wiemy, o co chodzi, które najbardziej mi się spodobały w 2023 roku. Ja tych książek nie przeczytałam za dużo i z takich top of the top wyłoniłam trzy. Mam dwie, bo ja te dwie dostałam w ramach współpracy recenzenckiej od wydawnictwa. Tej środkowej nie dostałam, czytałam ją na czytniku i myślę, że sobie kupię, żeby mieć cały komplet. W każdym razie jest to trylogia Nieposkromionych i tu mam Miłość Wyrzutków, trzecią część i Bezwzględnego Księcia pierwszą część. Chyba, tak? Nie wiem, w jakiej one były kolejności. Tak, dobrze powiedziałam. W każdym razie książki są bardzo wciągające, są króciutkie, więc tutaj naprawdę no, jeden wieczór tak naprawdę przeczytacie. Są bardzo wciągające, ten wątek romantyczny jest bardzo ciekawy. Połączenie z taką, gdzieś tam się przejawia jakaś mafia, jakiś handel ludźmi i tak dalej. Ucieczka przed tymi złymi ludźmi. No też druga część, tu Wam troszeczkę zdradzę, kończy się w bardzo, no, jakby to nazwać, ciekawy sposób. O. I trochę nie wiadomo, co się wydarzy w tej trzeciej części. I ja na przykład nie spodziewałam się tego, co się wydarzy w trzeciej. Być może, jeżeli ktoś czytał więcej książek tego typu, to się domyśla, co się wydarzy. Ja się nie domyślałam. W każdym razie dla mnie to było bardzo ciekawe. I serdecznie Wam polecam, jeżeli lubicie takie wątki, to jak najbardziej myślę, że Wam się może spodobać. I do zobaczenia w następnym filmiku.